Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować rewelacyjny, rodzinny samochód, jakim jest Ford Galaxy MK3. I uwaga, mamy tu auto naprawdę unikatowe. Dlaczego unikatowe? Przede wszystkim polski salon, pierwszy właściciel, oczywiście wersja Titanium, samochód bezwypadkowy z oryginalnym przebiegiem 180 tysięcy. Naprawdę rewelacyjnie utrzymany, ponieważ samochód jest jak nowy. W środku, na zewnątrz, mimo tego 2011 roku produkcji, auto naprawdę prezentuje się rewelacyjnie i również jest bardzo dobrze wyposażone. Oczywiście oryginalne relingi już zamontowane na dachu, 12 lat leżały w kartonie, nie były wypakowane, także również nigdy nie używane. Tak jak wspominałem, dwulitrowy diesel 140 konny, oczywiście z manualną, sześciobiegową skrzynią biegów. Wersja Titanium, 140 koni, 180 tysięcy przebiegu, oryginalne 17-calowe koła, chromowane listwy zdobiące ramy okien, jak i zdobiące drzwi, klamki, oryginalnie przyciemnione szyby, światła ksenonowe. Z przodu czujniki parkowania tył-przód, duża ilość asystentów kierowcy, takie jak ruszanie pod górę. Oczywiście konwers, wszystko w języku polskim, ponieważ mamy polski salon. Samochód zakupiony w Warszawie, serwisowany tylko i wyłącznie w jednym serwisie, również w Warszawie. Następny serwis 190 tysięcy, marzec 2024, więc kupujemy samochód absolutnie bez wkładu finansowego. I zwróć uwagę, jak wygląda środek w tym aucie. Samochód od razu po zakupie, jak był kupiony, zostały na niego założone pokrowce, dlatego te fotele są jak nowe. Oczywiście 11 poduszka kolanowa, tak jak wspominałem, konwers w języku polskim, tempomat, kierownica z multifunkcją, podgrzewana przednia szyba, automatyczna klimatyzacja,
Gazetkę Lewiatana z mnóstwem okazji w lokalnych
duża ilość schowków również na dachu.
maślany smak lub o smaku swojskiego masełka 3,79 i kawa mielona Tchibo.
Naprawdę rewelacyjny stan. Jeżeli ktoś poszukuje samochodu dla rodziny, na lata, to uważam, że to jest godny egzemplarz. We wszystkich oknach rolety, dodatkowe nawiewy w słupkach B. Oczywiście trzy osobne fotele z dowolną regulacją oparć. Możemy zrobić bardziej komfortowo dla osób podróżujących z tyłu. Każdy fotel jest osobno regulowany i oczywiście możemy zamontować trzy foteliki na Isofixie, co bardzo ważne. No i oczywiście dodatkowy rząd foteli z tyłu, ponieważ mamy oczywiście wersję siedmioosobową, co również postaram Wam się zaprezentować. No ale co bardziej ważne, najważniejsza rzecz jest tutaj oczywiście roletka, wydruki ze wszystkich serwisów, proszę bardzo.
Tu mamy taki, że tak powiem, skrót z tych wszystkich serwisów, ale proszę zobaczyć, co tutaj mamy. Rejestr samochodu. Mamy każdą, absolutnie każdą fakturę ułożoną. O, tu już mi się wypięło, zaraz muszę to poprawić. Chronologicznie, proszę Państwa. Więc mamy pełną historię samochodu potwierdzoną fakturami i wszystkie od początku do końca, proszę Państwa, również mamy tutaj wszystkie wizyty na stacjach przeglądów technicznych z badaniami amortyzatorów, ze wszystkim, naprawdę ze wszystkim, więc kupujemy samochód naprawdę z piękną historią i co bardzo ważne, nie żaden kombinowany, nie kręcony, powypadkowy, tylko bezwypadkowy samochód z polskiego salonu. Z naprawdę, zwróćcie uwagę, ile tego wszystkiego tutaj jest. To są wszystko faktury z serwisów samochodowych, wyciągi z badań technicznych, ubezpieczenia. Mamy tutaj naprawdę komplet, komplet, komplet dokumentacji, która jest po prostu nie do podważenia. Więc kupujemy naprawdę samochód w rewelacyjnym stanie i z piękną historią. Do tego dodatkowo dołożony alarm. No i tutaj mamy drugi rząd foteli, siatka nigdy nie używana, nie rozpakowana, która zabezpiecza nam strefę załadunkową, żeby przy gwałtownym hamowaniu nic nas nie zabiło. Roletki również w oknach dla osób podróżujących w trzecim rzędzie foteli, jak i nagłośnienie, cup holdery. I zwróćcie uwagę, jak ten tył wygląda. On ani nie jest poniszczony, porysowany. Zawsze ten tył troszeczkę wygląda gorzej, ponieważ zawsze tutaj wiadomo, że są przewożone jakiekolwiek rzeczy, a to wszystko wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie będę już składał tych foteli, ponieważ najpierw bym musiał zrobić porządek z tymi dokumentami, a to po prostu zaraz.
Kochanie, coś nie bierze. Czy mamy witaminę C? Ale tę naturalną, Greenovita Acerolę.
Nawiewy w słupkach B, również nawiewy dla trzeciego rzędu foteli, więc każda osoba podróżująca w tym samochodzie może poczuć się naprawdę komfortowo. Fotel pasażera.
Dodatkowo nie zawiera cukru i jest
Ten zakup będzie, proszę Państwa, zakupem na lata. No zwróćcie uwagę, w jakim to wszystko jest stanie. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że prezentacja naszego Forda Galaxy się Wam podobała. Pamiętajcie, zawsze zapraszam na naszego Instagrama, jak i naszego TikToka. Tam również wrzucamy dosyć często filmy z zakupionych samochodów, z przygotowań, jak i nie tylko. Pamiętajcie, samochody u nas zawsze bezwypadkowe, jak i z oryginalnym przebiegiem. 500 820 845 www.autaadama.pl. Pozdrawiam i życzę wszystkim miłego dnia.